No jak tam? Dobra, okej, jesteśmy gotowi. Dobra, dzięki. Cześć, witajcie, proszę Państwa. Dzisiaj jestem w Krakowie. Dzisiaj jestem w przepięknej, kultowej dzielnicy Krakowa, jakim jest Kazimierz. Będę miał okazję poprowadzić przyjęcie weselne Justyny i Marcina. I chciałbym Państwu pokazać, czy można i w jaki sposób można obalić wszystkie tradycje weselne, polskie tradycje weselne. Zapraszam na relację z tego wydarzenia. Próbujemy odpowiedzieć dzisiaj sobie na pytanie, czy można i w jaki sposób obalić tak zwany stereotyp polskich tradycji weselnych.
W mojej opinii bardzo duży wpływ ma na to, jaki typ jest gości, w sensie jeśli jest pół na pół młodzi, starzy, tak zwani rodzice, ciotki i połowa młodych znajomych, którzy ze względu na swój wiek już nie kojarzą tak dokładnie tych wesel tradycyjnych.
Takie połączenie daje dobre...
Daje dobre efekty, bo młodzież się bawi trochę inaczej, już nie kultywuje tych wszystkich tradycji.
No w waszym przypadku dzisiaj na pewno.
Kawałki z lat 80., 90. są klasyką i są bardzo fajne i się fajnie przy nich tańczy. Ale jakby fakt, że już młodzi wprowadzają coś nowego, chcą czegoś innego, powoduje już zmianę. Już nie ma non-stop do tak zwanego kotleta.
Dlatego właśnie powiem szczerze, że dzisiaj poruszam ten temat i to mi się podoba.
Tak, nie ma kotleta i jest dużo łatwiej wtedy się bawić. Ludzie są luźniejsi. Swobodnie się zachowują, bo tak, trochę grzeczniej.
Tak, tak. Trochę grzeczniej.
Nie ma aż tylu wujków, którzy nie zawsze zachowują się dobrze. I wtedy jest milej, przyjemniej.
Dobrze, to zapraszam do dalszej zabawy. Dziękuję za rozmowę.
Proszę.
O, nas przyjeb, przerywali. No, udawaj zaskoczonego, udawaj zaskoczonego.
Ale to tak się
What the fuck?
Ale to jest kamera, no to jest nie, to jest kamera.
Nie, to idź.
Stereotypy weselne. Czy w jaki sposób można w ogóle je obalić?
Myślę, że jak najbardziej, no nie, jeżeli, nie wiem, znajdziemy odpowiednich ludzi, jeżeli będziemy mieć odpowiednie miejsce do tego, niepotrzebne nam są jakieś, no, też nie wspomniał pan o takich zabawach typu jakieś, nie wiem, tam rzucanie tam czegoś, no nie, jakieś tam ociepiny czy tam tego typu i nie wiem, no samo miejsce takie, sam pomysł, przekonanie do tego ludzi. Nie trzeba się, nie wiem, niepotrzebne jest klasyczne polskie wesele, żeby się dobrze bawić. No.
No ja myślę mniej więcej podobnie, to znaczy jest to kwestia przede wszystkim ludzi, których się zaprasza na tego typu imprezę, no bo jeżeli zapraszamy takich, którzy wolą muzykę disco polo, tak jak powiedziałeś i tak dalej, no to jest wtedy pewien problem. Jeżeli zapraszamy takich, których wiemy, jakie mają gusta muzyczne, no to już jest zdecydowanie łatwiej. Ja na przykład osobiście nie lubię różnego rodzaju tych, tak jak Marcin powiedział, tych zabaw takich. Dla mnie one są infantylne i często głupie.
Czyli jednym z punktów, jak można obalić stereotyp, jednym z takich czynników są goście, którzy lubią inną muzykę.
Goście, tak, to po pierwsze. Po drugie myślę, że jest też dość ważne miejsce. Ja słyszałem, niestety nie pamiętam nazwiska, ale pewien artysta robił ponoć takie wesele, że po prostu na 2 doby wynajął sobie w okolicach rynku i jakiś lokal czy restaurację i kto chciał, mógł go odwiedzić, wyjść kiedy chciał, przyjść, wrócić i tak dalej. I to też było, mi się wydaje, bardzo fajnym pomysłem. Jeżeli chodzi, no tutaj akurat Justyna i Marcin zrobili coś ciekawego, bo zrobili kuchnię wegetariańską, co powiem
Czyli kolejny czynnik, kuchnia, inne jedzenie, prawda?
kolejny czynnik. Tak. I być może to bardzo dobre, właśnie chciałem powiedzieć, że być może to nie wszystkim pasuje.
Bardzo dobre zresztą tutaj w studiu.
Ja na przykład nie jestem wegetarianinem, natomiast wiem, że... Natomiast mi to bardzo odpowiadało, ponieważ gdyby nie to...
Żeby złamać stereotyp, trzeba go złamać.
<laughs> Tak,
Myślę, że to jest najważniejsze.
Mam dużo do powiedzenia.
gdyby nie to wesele, to bym po prostu nie spróbował takich potraw, no. Nie wpadłbym na to, żeby sobie takie ugotować albo takie zamówić.
A jak myślisz, na takiej imprezie powinien zagrać zespół czy DJ? Co byś, ty już jesteś po ślubie, czy planujesz w swoim życiu?
Nie, nie, ja nie jestem. No tak, myślę, że tak. Natomiast
Wybrałbyś zespół czy DJ-a?
o, właśnie, i nie wiem, szczerze mówiąc.
Jak ci się podoba dzisiaj granie?
Dzisiaj jest w porządku. Ja wiem, że pan młody układał playlistę, więc to też jest tym uwarunkowane. Natomiast ja wiem.
Ale musi być człowiek, który też to ogarnie, tak?
Tak,
Odpowiednio.
jasne. No i bardzo fajnie. Nie wiem, Pewnie bym wybrał jednak DJ-a, ale na 100% nie jestem w tym momencie przekonany, nie zastanawiałem się nad tym.
Okej. Bardzo dziękuję, życzę dalszej fajnej zabawy. Bawimy się do 4 rano.
Sorry Polsko, sorry Polsko, sorry Polsko, nie każ mi!
Godzina 4 rano, jesteśmy po wspaniałym przyjęciu weselnym, nietypowym przyjęciu weselnym Justyny i Marcina. Marcin, w dwóch zdaniach, jak oceniasz dzisiejszą noc?
Jestem niezwykle mile zaskoczony profesjonalizmem, doświadczeniem, gustem DJ-a. Było wspaniale, bawiliśmy się świetnie. Niesamowita pozytywna energia, świetnie dobrana muzyka pod gust gości. Wszyscy całą noc się bawili, szaleli na parkiecie.
Jak się bawiłaś?
Znakomicie, zwłaszcza wielkie dzięki za Leocze i Nirwanę, wiesz, ale klimat ogólnie był super. Dawno nie byłam tak w fajnym weselu.
Rozmawialiśmy dzisiaj o tym, jak można sprawić, żeby złamać te wszystkie stereotypy tradycji polskiej weselnych.
Jak łamaliśmy stereotypy?
Jaką receptę znaleźliście na to, żeby takie wesele dzisiaj się odbyło, żeby taki był nastrój?
Zaufaliśmy własnemu gustowi muzycznemu, a jest to gust nietuzinkowy. I do reszty doprawiło tylko doświadczenia DJ-a. Dobraliśmy trochę naszego gustu, trochę doświadczenia, intuicji DJ-a, potężnego doświadczenia i potężnej intuicji i wyszło naprawdę perfekcyjnie. Nie było osoby, która by narzekała.
Czyli reasumując, dobra muzyka, wyselekcjonowana wspólnie, jedzenie też trzeba przyznać, potrawy, było to wesele wegetariańskie, jedzenie wegetariańskie, ale było doskonałe.
Rewelacja, to prawda, wspólnie. Przepyszne, tak. Wegetariańskie. To prawda, to prawda.
No i miejsce też wyjątkowe.
Miejsce jest też niekonwencjonalne, wyjątkowe na krakowskim Kazimierzu. Polecamy wszystkim. Gust muzyczny, wszystko najlepsze. Będę polecał i rekomendował zawsze i wszędzie na YouTubie i nie tylko w internecie. Strzeż się. Robert Jastrzębski nadchodzi. In the house. Mix alive. Check this out. Idziemy do domu.